Dzięki Ci, Panie, za ciało Twe i krew, za dary nieskończone. Wielbimy Cię.
Dzisiaj w całym Kościele katolickim, na całym świecie przeżywamy Wielki Piątek. W języku angielskim Wielki Piątek to Good Friday, dobry piątek. Cóż takiego dobrego w tym piątku jest? Otóż dzisiaj w centrum liturgii stoi krzyż i wokół krzyża wszystko się obraca, tak jak planety wokół Słońca. Krzyż, który jest znakiem sprzeciwu dla jednych, głupstwem dla drugich, dla nas chrześcijan, staje się źródłem życia i sensem naszej wiary. Patrzymy na niego z perspektywy zmartwychwstania i dlatego on nabiera swojej mocy i siły. Cóż takiego wydarzyło się w Wielki Piątek? Bóg nie eksperymentuje na człowieku. On nie siedzi za zielonym biurkiem w niebieskim Jeruzalem i nie przygląda się człowiekowi, który przeżywa swoje życie, ale solidaryzuje się z nim do końca. Bóg w Jezusie z Nazaretu solidaryzuje się i jest konsekwentny we wszystkim, co przeżywa człowiek, łącznie z cierpieniem, z bólem i z grzechem, z jego dolegliwościami psychicznymi i fizycznymi. To właśnie Bóg ze mną przeżywa moje najtrudniejsze chwile życia. I krzyż to najpełniej objawia. W krzyżu widać, jak bardzo Bóg ukochał człowieka, jak bardzo Bóg ukochał mnie i ciebie. Zobacz, jaką musisz mieć wartość, skoro Bóg w Jezusie ponosi taką mękę, ponosi takie doświadczenie ekstremalne w postaci męki i śmierci. I właśnie ta nieprawdopodobna miłość Boga, Bóg tak umiłował świat, że Syna swego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. I dzisiaj rozpoczynamy liturgię Wielkiego Piątku wyjściem kapłana do ołtarza i uniżeniem się przed Bogiem. Kapłan położy się krzyżem, czy kładzie się krzyżem, dotyka swoim czołem najniższego punktu świątyni, aby oddać Bogu Najwyższemu cześć i dzięki za to, co uczynił dla każdego z nas. W milczeniu leży.
Jest to jeden z najpiękniejszych momentów w liturgii Wielkiego Piątku. Najpiękniejszy, ale zarazem pełen zadumy i refleksji. I tym znakiem, tą ciszą wchodzimy w przeżywanie największych tajemnic wiary chrześcijańskiej, śmierci Jezusa Chrystusa z miłości do nas. Potem następuje liturgia Słowa Bożego. W tej liturgii słuchamy słów Izajasza, który opowiada o Jezusie, już przepowiadając przed wiekami, o Jego samotności i męce, tego, co się stało na krzyżu. Potem list do Hebrajczyków, w nim jest nasze zbawienie, a później opis męki Jezusa Chrystusa, słowa samego Jana Ewangelisty, który był świadkiem tego, co wydarzyło się na Golgocie. Właśnie on swoimi oczami i swoim sercem opisuje to, czego doświadczył na Golgocie, co stało się tam, pod krzyżem i na krzyżu. Wszyscy mamy pozycję stojącą, chcemy oddać Bogu cześć i chwałę i dzięki za to, co dla nas uczynił. A potem modlitwa wiernych, wielka modlitwa wiernych. E, dzisiaj dziesięć wezwań, gdzie modlimy się za wszystkie stany ludzkości i Kościoła, bo Bóg w Jezusie z Nazaretu umiera za wszystkich, oddaje swoje życie za wszystkich, łączy się z wszystkimi. Stąd modlimy się za wszystkich, i wierzących, i niewierzących, i podróżujących, i chorych. Wszyscy oni, wszyscy my otrzymujemy z krzyża łaskę zbawienia. Bóg się z nami solidaryzuje. A potem, po tej wielkiej modlitwie wiernych, mamy właśnie liturgię Krzyża Świętego. Teraz każdy z nas osobiście podchodzi w procesji do krzyża i sam w swoim sercu odda Bogu cześć i chwałę. Powie Mu najgłębiej, jak tylko potrafi: dzięki za Twoją mękę, która mi daje życie. To przejmujący moment. Jeden krzyż w świątyni, do którego zmierzają wszyscy uczestnicy dzisiejszej liturgii, aby Bogu oddać cześć. Po skończonej liturgii krzyża będziemy mieli Komunię Świętą. Właśnie na krzyżu Bóg daje nam życie, które zostawił w Eucharystii. To w Eucharystii rozgrywa się po raz kolejny enty to doświadczenie na Golgocie. Męka Pana naszego Jezusa Chrystusa. I ten chleb, który za chwilę przyjmiemy, jest owocem Jego męki. Jest naszym życiem, jest naszym zbawieniem, jest naszym zmartwychwstaniem. Przyjmiemy również osobiście, każdy z nas podejdzie i przyjmie go sakramentalnie do swojego serca.
I wniesie go w swoje życie, w swoje cierpienia, w swoje doświadczenia, w swoją mękę, aby doświadczyć Jego siły, mocy i zmartwychwstania. Przedziwny to dzień dzisiaj, wielki. Nie ma liturgii w Kościele, dlatego że umiera w Jezusie Chrystusie nasz Bóg, nasz Zbawiciel. Będziemy przez te najbliższe godziny, aż do liturgii Wielkiej Soboty, oddawać cześć krzyżowi, tak jak oddajemy Najświętszemu Sakramentowi, a więc będziemy przyklękać przed krzyżem, przed tym znakiem naszej męki i naszego zbawienia. Wielkie to dzieło i wielkie misterium, które dzisiaj przeżywamy. Nie jesteśmy w stanie na tym, na tej ziemi poradzić sobie samemu. Bóg wyprzedza nas e, i wychodzi do nas ze swoją pomocą. Kiedyś pamiętam, rozmawiałem w domu brata Alberta w Zakopanem z jedną z sióstr Albertynek. I zapytałem się jej: siostro, co najważniejszego według siostry jest w chrześcijaństwie? Siostra miała już około osiemdziesięciu lat, a więc miała doświadczenie i zakonne, i życia, i studiowała historię we Francji. Zapytałem się, co jest najważniejsze. I ona wtedy zwróciła głowę na krzyż, który wisiał na ścianie, podniosła rękę i wskazując na niego powiedziała do mnie: księże, jeśli chrześcijanie zrozumieją, że ten, który wisi na krzyżu, nie jest zabawką, ale że to się rozgrywa realnie, prawdziwie. Jeśli to zrozumiemy, to jest to, o co w chrześcijaństwie chodzi. Właśnie dzisiaj po to mamy, po raz kolejny przeżywamy tę piękną, głęboką liturgię, aby krzyż stał się prawdziwy dla nas w moim życiu. Abyśmy uwierzyli i przyjęli, że Jezus wyzwala nas z wszystkiego, co nas przygniata. To On bierze na siebie wszystkie konsekwencje naszych grzechów, przeszłych, teraźniejszych i przyszłych. I dlatego krzyż jest dla nas nie tylko znakiem hańby i przegranej, ale znakiem zwycięstwa, znakiem wyzwolenia, znakiem nadziei, tego, co pozwala nam nabrać nowych wiatrów w nasze żagle i iść w życie, w każdy dzień z Jezusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym.
Tuż to pośrodku cierpiowej Koronie. Za jakie winy, za jaki zły czyn ginie na krzyżu Boży Syn.